Wow. Patrzcie, jaki genialny skin. Jeśli Kamil chcesz jakąś nową grę, jaka jest opener, no to napisz w komentarzu, jaką byś chciał grę. Pod koniec filmiku pokażę. O nie, znowu mi przyleciał. Trafiłem. Field tested, ale trafiłem. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to? Gdzie to? Nie, no chyba nie ma. O, patrz. Tutaj to specjalnie dla Kamila wygramy. Patrz. Proszę patrzeć. Tak się wygrywa coinflip.
That's the way we do it.
Widzicie? Easy. Teraz tutaj sobie wiemy. Jeps, jeps, jeps. Patrz. Coś wygrywa, co ten gość? Myślę, że wygra. Śmieszny.
Yes, my friend. Yes.
O, sandałki. Nice. No i dobra, no chyba ostatnia skrzynka. Jakby tutaj wydropiła kosa. Przynajmniej coś jest żółte. Ogólnie patrz, chodzę sobie tutaj. Wchodzę w staty. Ile case'ów mam otworzonych? 640. A ile kos? Fajnie, pokazuję. XD. No ale coś tak mało kos miałem, naprawdę. Mało kos miałem. No co, dziękuję za oglądanie. Ostatnia skrzynka, bo misklik, sorry. Nie dokończę, coś żałosne.